Myślę, że przede wszystkim szampan już dawno przestał nam się kojarzyć z toastem o północy w Sylwestra. Teraz szampan to jest styl życia.
Szampan jest winem musującym pochodzącym z wyjątkowego regionu, nazywanego szampanią, robionego z wyjątkowych odmian winogron przez wyjątkowych ludzi, dojrzewającego bardzo długo. No i chyba za to właśnie kochamy bąble.
Myślę, że Lexus i szampan mają wiele wspólnych mianowników. To jest y, luksus, to jest y, wysublimowanie, to jest najwyższa jakość. A to powoduje, że no nie mogło nas tutaj zabraknąć.
Wierzę w to, że to będzie najlepiej ubrany event, na jakim kiedykolwiek byłem. Kolorem przewodnim jest biel, kojarzona z szykiem, elegancją, ale też z latem, czyli, czyli coś, co tutaj się naturalnie łączy na tej imprezie. Jeżeli tylko ludzie się do tego dress code'u odpowiednio dostosują, to na pewno będziemy świadkami wielu wspaniałych stylizacji na miejscu.
Nie powinna być to tajemnica, ale też nie chciałbym zdradzać całego menu. Na pewno y, skorzystamy z ośmiornicy, bo jest to nasze sztandarowe danie i z szampanem na pewno się skomponuje świetnie.
Podczas całego eventu goście, którzy do nas przyjdą, będą mogli spróbować różnych win musujących, począwszy od Prosecco, kawy, innych win musujących z Nowego Świata, kończywszy na największych markach szampańskich Ruinart, rok założenia tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć, oprócz tego Mumm, Jouët Perrier.
Już dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego lipca we Wrocławiu Między Mostami zapraszam Państwa serdecznie na festiwal Kocham Bąble. Bąble w górę.